Hej, hej, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek Legacy Chellenge. Wszystko wróciło do normy. Wróciliśmy z wypadu poślubnego. Zaraz Wam wszystko opowiem. Zbieramy pieniążki, bo planuję się przeprowadzić. Jeszcze Wam nie pokazywałam domu i na razie go nie pokażę. Na razie Żancia też go nie widziała. Powiedzmy, że Lotario szykuje dla niej niespodziankę. Potrzebujemy na ten cel uzbierać około 40 tysięcy simoleonów. Więc sporo. Sporo, sporo. Ja włączyłam tryb po prostu zarabiania. Dodałam nam do domu 3 ule. Żaneta zajmuje się ulami. Don przejął opiekę nad ogrodem. Też miał jakąś dolegliwość związaną z zapałem twórczym, więc kupiłam mu sztalugę i on trochę zaczął malować pejzaże. Specjalizuje się w pejzażach. Wychodzą mu coraz lepiej. O Boże. Coś tu się ścięło. Ja w ogóle mam problem, bo mi się cały czas pokazuje, że ona jest w żłobku. O! Uff! Bo jak wiecie albo nie wiecie, kto nie oglądał, podejdź tutaj może. To Apolonia była na czas wesela i podróży ślubnej u naszej przyjaciółki Tytanii Jutrzenki. Tam sobie pomieszkiwała. Boże, ale mnie ścina. Ścina mnie, bo renderuje się film, ale teraz już będzie ok. Ja tutaj szybki remoncik zrobię, bo potrzebujemy sypialni dla naszej malutkiej, bo ona już jest toddlerem, ale ja nie będę sprzedawać tych rzeczy, gdyż no właśnie. O Jezu, a czemuż to tutaj jest? Weź to proszę, posprzątaj. Wieszak na garki. No, średnio mi się to podoba, sprzedam to. A co to jest? Toper. Toper z czarnym napisem. Też sprzedamy. Tego oczywiście sprzedać nam nie wolno. Dobra. Na szybciutko. Zmienimy może tylko, nie będę zmieniała jako tako koloru tego wszystkiego. Niech zostanie w takim kolorze, jaki jest. Potrzebujemy łóżeczko dla naszego malutkiego nubusia. Gdzież jest moje ulubione łóżeczko? Moje ulubione łóżeczko. To jest dla dużych dzieci. O właśnie, to jest moje ulubione łóżeczko. Przeurocze. Tylko który kolor by nam tu pasował?
No, może czarny? Trochę mroczny. Podobno pecha to przyniesie dla dzieci. Dobra, ty kochana potrzebujesz jakiegoś przyjaciela. Przyjaciela strasznie tu tnie, tnie. Co to jest? Lalka wyobraźni bystra. No, na razie nie. Może tego szopika sobie tutaj. Tak, żeby cię tu osłaniał przed potworami w nocy. Może tak sobie będzie stał. Potrzebujemy domek dla lalek. Ja bym to wykombinowała w ten sposób, że ten przewijak tu wstawimy w kąt.
Cześć, tu Lenka. Kolejny odcinek specjalnie Legacy Chellenge.
Chyba to będzie funkcjonować.
Jak możecie zauważyć, nie ma tu z nami naszej Apolonii, a to dlatego, że dzisiaj jest wesele.
Powinno. Dobra, pokój gotowy, nie szalałam, jako że jesteśmy bida. Jak widzicie, ten dom pozostawia dużo do życzenia, ale wiadomo, oni się dopiero dorabiają. Mają jeszcze mnóstwo czasu. Jak ty się, nasza kochana perełeczko, czujesz? Super, to może mama ci położy. Czytaj Simce do snu. Ja bym chciała, żebyś ty zobaczył, czy w ogrodzie wszystko jest jak być powinno. Jest, to ja bym chciała, żebyś ty posprzątał te gary. Boże, Don zaprzężony do domowego kieratu. Sprząta, gotuje, zmienia pampersy.
Waba Hi, Sochim.
I wydaje się też całkiem szczęśliwy. Co ty potrzebujesz do awansu? Kurczę. My potrzebujemy czegoś, co by pomogło im zwiększyć umiejętności sportowe. I ja myślę, że tą kołyskę sobie sprzedamy, bo jak ona pójdzie rodzić do szpitala, to dostaniemy kołyskę, więc czysty biznes. I ja bym chciała, żebyś ty kupił coś, co nie zajmuje dużo miejsca, czyli bieżnia, a będziesz mógł... No może na taką bieżnię to jeszcze przyjdzie czas. Ej, rowerki stacjonarne doszły. Przecież to jest idealne do sypialni. Rowerek stacjonarny. Zapomniałam o tym. Dobra, niech on sobie tak stoi. I ja bym chciała, Don, że jak ty posprzątasz już... Będziesz chlał sok. Malutka śpi, ale ona jest też głodna. Ach, Żaneta, zlemiłość. Zlemiłość. Nie jedz tych churrosów. Weź podaj w końcu, podaj kolację i zjedzmy to coś normalnego.
Dobra, Don, wskakuj na rowerek i trenuj intensywnie. Zobaczymy, jak wygląda animacja, bo jeszcze nie widziałam, tylko na zwiastunie. Dobry. Proszę bardzo. I Don będzie pedałował na rowerku. O, sporo ci zostało. Bardzo dużo. Cały punkt umiejętności musi zdobyć. A my za to Żanecie kupimy. Czytaj magiczne obiektywy. Nie. Tego na razie nie będziemy robić. Kup książki i kupimy Żanecie. Proszę bardzo, umiejętności. Gdzież to jest? Jestem ślepa. I logika teraz, żeby nie przejechać. Ona jest taka czerwona. Mamy. Drugi tom. Zrozumieć rozum. Okej. Makaron z serem ci się udał, to ja bym chciała, żebyś ty, moja droga, wstała i wzięła sobie porcję. Tak, dokładnie. Jak twój pęcherz. Też trzeba przypilnować, żeby nauczyć ją. A jemu zabawa rośnie, on uwielbia akurat sport, więc kariera wojskowa była idealnym wyborem dla niego. To schowamy, bo to jeszcze w sumie się nada do zjedzenia. Młoda idzie, weźmie sobie makaron. Kiedy ty idziesz do pracy? Za 5 godzin idziesz do pracy. O kurczę. To wiesz co, Don? No potrenuj sobie jeszcze chwilę. No jakoś wszyscy wcześniej powstawali. Weź proszę sprzątnij, sprzątnij. Skorzystaj. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Za 6 godzin, dobra. Buduj więź z pszczołami, buduj więź i buduj więź. Ja bym chciała, żeby ona na maksa rozwinęła. Ty potrzebujesz higieny, więc weźmiesz prysznic, a potem sobie skorzystasz. Młoda sobie siedzi na kanapie i wcina makaron. No po prostu ona jest słodka. Ale ja sobie ją oglądałam już tak w... Oglądałam ją sobie w kas, jak ją przebierałam, bo pozmieniałam jej stroje, też jej tą piżamkę zrobiłam. No to ona tak, oczy ma po Donie, ona w ogóle jest całym Donem, tak mi się wydaje. Z profilu to po prostu cały Don, ja już widzę, że ona będzie miała nosek po tatusiu. Tak, możesz być wesoła. Czemu by nie? Okej, ona już osiągnęła maksymalną ilość cech. Zobaczmy, jak to wygląda. Żaneta, zwieszasz mi się. Dobra, szybko się uczy. To jest obawa przed ogniem. Niezręczna towarzyszka, romantyczka, klubowiczka, wesoła, aktywna i miłośniczka roślin. A jeżeli chodzi o Dona, to on nieangażujący, śmiały romantyk uroczy, czyli on jeszcze jedną cechę może odkryć.
Dobra. Kiepsko od tego miodu zarabiamy, ale od czegoś trzeba zacząć. Co ty robisz, Don? Co ty robisz? Weź ty może... Aha, my w ogóle przecież mamy mnóstwo zdjęć z wypadu, ze ślubu. Także ja bym chciała, żeby one tutaj zawisły i któż je ma? No Don też coś ma. Dobra, to jest tak, to sprzedamy. Co my tu mamy? Mamy takie coś. To jest to samo. I mamy takie coś. Dobra, czyli to możemy sprzedać. Akt ślubu powiesimy i mamy takiego buziaczka. Super. A jeśli chodzi o ciebie, to mamy też. Mamy Dona. Mamy tu ze ślubu. Tylko nie wiem, to chyba ładniejsze. Dlatego to sobie sprzedamy. Tu mamy zabawkę przywiezioną z Kamorebi dla naszej malutkiej. Tu jest jakaś książka, która gatunek gadki na podryw dla nieudolnych flirciarzy. Tu mamy takie coś, co też można kolekcjonować. Więc niech sobie to tu będzie na pamiątkę wypadu. Tutaj powiedzmy, że prezent ślubny. Co to jest w ogóle? Okej. To jakieś takie pierdoły. To się przyda kiedyś do sypialni. To sprzedajmy. Dobra. Czyli to już możemy sprzedać. Tu nie. Dobra. Wygląda na to, że resztę możemy sprzedać. Jakoś wydawało mi się, że tych fotek jest więcej. Opraw. Dodaj ramkę biała. Dodaj ramkę biała. Dodaj ramkę. Nie, nie oglądaj. Dodaj ramkę może niebieską. Dodaj ramkę niebieską. Tu pójdzie dodaj ramkę niebieską, a to pójdzie znowu w białą. I teraz weźmiemy do trybu budowania, jakoś to sobie ułożę.
Dobra, masz treningi ukończone. Za 59 minut idziesz do pracy, więc weź może jeszcze szybki prysznic. Don już idzie do pracy. Papa Don, powodzenia. Ja mu daję, żeby pracował normalnie, bo to nie ma sensu. On i tak nie będzie miał awansu, więc po co go forsować? Ja myślę, że zatrudnimy sobie nianię dla malutkiej, żeby jej nie... O Boże, to jest nasza niania. Dobra, to jest nasz nianiek. No już ciekawy sim. Dorosły. Błażej Szymaniak. Dobra. Ja bym chciała, żebyś ty wstała i pomoc z nocnikiem.
Ipso biwa. Ah.
Na chwilę przed startem przyrządy sterownicze promu zaczynają błyskać światłami awaryjnymi i buczeć jak szalone. To może być nic ważnego, ale może także oznaczać przerażająco katastrofalny problem. Czy Żaneta powinna odwołać start, czy kontynuować, licząc, że jakoś się uda? No nie no, myślę, że odwołaj start, no bo jednak...
Jana.
Żaneta słyszy wrzeszczących jej do ucha dyrektorów misji, ale astronauci w promie są wdzięczni za to, że Żaneta podjęła bezpieczną decyzję. Żaneta wyznacza zespół, który ma zbadać sprzęt i dowiedzieć się, co jest z nim nie tak. No i elegancko, Żaneta.
Torzarda. Huh? Huh? Ooh. Huh? Huh?
Ona w ogóle ma cechę rezolutna. Umiejętności komunikacji, nie boją się nieznajomych i chętnie dzielą się miłością z innymi simami.
Huh?
Dobra, jesteś śpiąca już, dlatego ja bym chciała, żebyś bajka na dobranoc.
Gibbs, Gibna. Huh? <laughs> Penu. Ah. Ooh. Ah. Yavoya. Narshko me boof, smeba makosa.
No po prostu uroczo.
No i już drugi poziom wyobraźni. Więc ta niania chyba jest lepszą opcją niż ten żłobek, bo w tym żłobku te dzieci po prostu są, ale nigdy się niczego nie uczą. Wołaj. Spytaj właśnie, jak tam ten. Podziękuj i odwołaj. Okej, 136, więc nie jest tak źle. Teraz sobie proszę skorzystaj, weź prysznic. O Jezu, dlaczego nie ma wody? Weź mi pokaż te... Przejrzyj lokalne plany działania. Oszczędzanie wody. A ja bym chciała wnieść. Okej. Przejrzyj lokalne... A głosowanie od piątku do poniedziałku. Od piątku do poniedziałku. Po prostu katastrofa z tą wodą. Dobra, skorzystaj. Jak ty się czujesz? Ty jesteś głodna. Otwórz. I weź porcję, zjedz sobie. Tak, wiem, że jesteś głodna. Żaneta już skończyła trening. O, ona dalej chce trenować. Dobra, no to trenuj, Żaneta. Ale co z tymi... Włącz. Chciała to sprzedać. Sprzedaj wszystko. No i dupa. Nie możemy. No widzisz, kochanie, będziesz musiała naprawić.
Boże, jak
Albo tym razem może... Albo dobra, napraw. Nie szastajmy pieniędzmi. Jakie brudne dziecko, usrane brudne dziecko. Mówią, brudne dziecko, szczęśliwe dziecko. Ale ja nie wiem, nie wiem. Aż do tego stopnia to usrane, a nie brudne. Makaron z mieloną wieprzowiną. Jak to lubi wieprzowinę, kto lubi mięso, to będzie zadowolony. Jeśli się bawić lalkami.
Aw.
I ja bym chciała, żebyś ty jeszcze położył, czytaj Simce do snu. Tak, a w tym czasie ty możesz sobie normalnie zjeść. A Don zajmie się malutką, a potem sobie weźmie porcję. Boże, jak ja uwielbiam takie rodzinne rozgrywki. To jest wspaniałe. Ktoś jeszcze nie rozmnażał. Ty. Wkurza mnie ten rój.
Dobra. 11 tysięcy, no jeszcze sporo nam brakuje. Taka słodka rodzinka. To on jak zawsze skonany. Skonany. Ale ja wiem, co ci pomoże.
Shibes.
Zjedz. Dobra. Najadłeś się, najadłeś się. Ja bym chciała, żebyście wy barbenęli się. A co? Będziecie sobie żałować. Dorobicie tam uszka, noski itp. Czemu ona z tymi pszczołami nic nie może zrobić? Kto to przyszedł? O, ona już się nie nazywa kliente. Dobra, zaproś ją do środka. Przyjazne powitanie. Weź się
Hakuin Limla?
Washanoi.
zapoznaj.
Kibaya!
Zapoznaj się z Diną, ale weź przeczytaj. Wymień się na nowy okaz kolekcjonerski. To zawsze mnie ciekawi, jak się tego pozbyć.
Gappa.
To jest bez sensu.
Pompira!
Sao!
Oh!
Donkubu Arabao!
Rola? Oh, Sababa!
Oh, Viva!
Ina Tribna Vimpa Shuna Larkim.
Oh.
Ona z tymi roślinami też może nawiązywać interakcję.
Snibara.
Dobra, skorzystaj sobie.
Bee. He.
Tak, będzie. Że nie wyszła jakaś mega piękność. Ja myślę, że chłopiec będzie zdecydowanie strzałem w dziesiątkę i będzie się starać, dopóki nie będziemy mieli chłopca. Znowu? Nie.
Tornero!
No znowu to samo. Twórczy impuls. No, Don będzie znowu malował obrazy. Weź prysznic. Dobra, zamienię to, bo już nie chce mi się naprawiać. Skorzystaj. I otwórz. Wyciągniemy im, co tam mają. 6. Weź porcję. Ty też weź porcję. I młoda też jest głodna, też weźmie sobie porcję.
Nie pamiętam jak zawsze, o której godzinie starali się o dziecko i teraz nie wiem, kiedy będzie poród, ale wydaje mi się, że już lada moment. Jezu, czemu pszczoły go jeszcze zaatakowały? Boże, biedny Don. On całkiem dobrze się czuje, oprócz tego, że jest pokąsany, pomalowany i prawie się zesikał. No dawaj, ty zjaj. Nie. Trenuj, trenuj, Don. Jeszcze kawałek. Tak, możesz iść do pracy. Możesz iść do pracy, nawet dobrze się czujesz. I może nawet uda się, chociaż wątpię, wątpię. Ech.
Oh. Yabamina.
Dobra. Udało się, udało się. To ja bym chciała, żebyś ty teraz sobie zjadła coś. A może nianiek napraw. Gawosz, układaj. Fajnie by było, jakbyś zrobił coś do jedzenia. O, dobra. Żaneta odebrała sygnał radiowy zawierający skomplikowaną i powtarzającą się sekwencję pochodzącą z najdalszych zakątków przestrzeni kosmicznej. Wyraźny znak, że gdzieś tam istnieje inteligentna forma życia. Poinformowanie o tym wydarzeniu szefa z pewnością uruchomi lawinę biurokracji, która za niedługo przykryje odkrycie. Z drugiej strony, jeśli Żaneta zdecyduje się dać cynk mediom, odpowiedzialność za popchnięcie sprawy nabierze wagi rządowej, ona sama zyska rozgłos jako pierwszy sim, któremu udało się nawiązać kontakt z nową rasą kosmitów. Co powinna zrobić Żaneta? Pochwal się odkryciem w prasie. Zdegradowana zostanie. Dobra, nie będziemy tu ryzykować. Czy nianiek zrobi coś do jedzenia, skoro mała jest głodna? Zobaczymy. Okej, będzie coś robił. Czy on robi białe ciasto? Błagam, żeby to nie był tort. Nie, to będą jajka jakieś. Super. Dobra, jak tam wasze kariery? Ty już masz awans. Ty jeszcze nie. O, się raczej nie uda. Dobra. Weź proszę porcję.
O nie, niech sam siebie naprawia nam zamek. Słodko. A ciekawe, kto ten zamek zepsuł. Nie zauważyłam. Gniewna i głodna. No już zaraz sobie zjesz. Okej, <laughs> jesteś śpiąca już, więc bajka na dobranoc i dobranoc. Ona rozbija ten domek. Mała psuja. Zmęczona. Fuj, ohyda. No przykro mi, że jaśnie pani nie smakowało.
Githar, Eva West, Zambrana, Faloki White.
Dobra. Co Nianiek będzie robił? Będzie siedział na kanapie i oglądał telewizor. No cóż, a szkoda, że nie możesz podlać ogrodu. Bo widzę już, że tutaj jest kiepska sytuacja. Nawodnienie. Okej, mamy, w końcu to mamy. Wybierzemy się do szpitala. A dlaczego nie? Więcej. Urodź dziecko w szpitalu. Uff. Dołącz. Oczywiście, że... A wiesz co, może weźmie ze sobą swoją przyjaciółkę. Może ona da ci wsparcie i nie będzie biegać jak poparzona, tylko gdzieś tam z tyłu będzie przeżywać ten wspaniały dzień. Czy ktoś tutaj przyjmuje? Pani mogłaby szybciej? Czy tak możesz lubić? Żaneta, nie komputer. Zgłoś się w recepcji.
Alfonso.
Zgłoś się w recepcji.
Jag Jag.
Gibbs. Shishubi.
Nie, teraz rodzimy, tak się składa. Nie możemy chodzić po domach. A panią strzelił piorun. Pani się zgłosiła na SOR, bo ją piorun strzelił. Sława tytko. Dobra. Super. Delia też spierdzieliła, najwyraźniej. A, naprawiliby te porody. Oni mają tyle rzeczy naprawienia do tej gry, że nie wiem, czy nie łatwiej byłoby zrobić ją od nowa. Dziewczynka.
No przykre. Skoro mieliśmy na A, no to teraz będzie na B. I myślę, że mogła to by być... Skoro jest Apolonia, to może też coś takiego staroświeckiego. Może Bożena? Bożenka. Ładny. Oh my god, no! My nie mamy na to miejsca. No chciałam chłopca, ale... A jak to trojaczki? Ja się boję. Ja się boję. Oby to nie były trojaczki. Dobra, to będzie na C. Cezary. Cezary, Cezary. O, zawał. Bliźniaki. Kto prosił? Nie chciałam. Dobra. Oni już więcej dzieci nie będą mieć. To bankowo.
Oh, yeah, too fab.
Cezary jest tutaj. O, nie zdążyłam się przyjrzeć. Już Żaneta. Stroje, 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 zmień strój. Tak, zmień strój na swój normalny strój. I wracamy chyba do domu. Tak. I będziemy kończyć ten odcinek, bo ja muszę to przemyśleć, muszę to ogarnąć, bo mam za małe pomieszczenie.
Oh, Wanji.
Dobra, moi drodzy. Kończę ten odcinek.
Bebene.
Niezmiernie miło mi było gościć te kilka osób, które obejrzało.
Ugh.
Będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę, subika i komentarza. Żaneta poszła do swoich dzieci, a my też wracamy do swoich zajęć. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.